W czasie wyścigu motocyklowego niedaleko Houston w stanie Teksas w czerwcu 2006 roku skórzana kurtka Clinta spadła z jego motocykla i wplątała się w łańcuch, blokując tylne koło.
During a motorcycle ride near Houston, Texas in June of 2006, Clint Mayfield's leather jacket slipped off the back of his bike and became tangled in the bike's chain, seizing the rear wheel. Clint was thrown into the front of the bike at 70 miles per hour, landing headfirst on the asphalt.
Clint został wyrzucony przed motor z prędkością 115 km na godzinę i uderzył głową w asfalt. Później tej samej nocy żona Clinta, Andrea, otrzymała telefon z
Later that night, Clint's wife, Andrea, got a phone call about the accident.
I was
informacją o wypadku.
Byłam zmartwiona, osłupiała i zaszokowana.
instantly worried, shocked, and just kind of stunned. I didn't know any details, so it was really scary.
Nie znałam żadnych szczegółów. To było przerażające.
Emergency responders called for a life flight to a trauma center in Austin, Texas.
Ratownicy wezwali przewóz śmigłowcem do centrum wypadkowego w Austin w Teksasie.
Clint and Andrea's pastor, Don Norden, was also contacted and drove to the hospital.
Skontaktowano się również z pastorem Clinta i Andrei, Donem Nordinem.
We were praying as we drove, and I was just trying to hear the voice of God about the situation, because I knew I'd be walking into a very difficult situation.
Jadąc modliłem się i starałem się usłyszeć głos Boży odnośnie tej sytuacji. Wiedziałem bowiem, że wkraczam w bardzo trudną sytuację. Chciałem być dla nich zachętą.
I wanted to be an encouragement to them.
Pan przemówił do mnie i powiedział: gdy wejdziesz już do szpitala, chcę, żebyś im powiedział, że Clint całkowicie wróci do zdrowia.
And the Lord spoke to me. He said, when you get to the hospital, I want you to tell them that Clint will recover all.
Nie martw się tym, co się będzie działo, nie patrz na całą tę sytuację, nie patrz na okoliczności, nie przywiązuj nadmiernej wagi do rokowań medycznych.
You know, don't worry about what's happened here. Don't look at the situation. Don't look at the circumstances. Don't put too much stock in what the prognosis is.
Clint całkowicie odzyska zdrowie.
Clint is going to recover all. Clint had severely damaged the frontal and temporal lobes of his brain and was in a coma.
Clint miał bardzo uszkodzony płat czołowy i skroniowy mózgu. Był w śpiączce. Lekarze powiedzieli, że jeśli przeżyje, będzie potrzebował całodobowej opieki
Doctors said if he survived, he may need full-time care for the rest of his life.
He was just bleeding and had all these
do końca życia.
Krwawił i miał wszędzie powpinane wenflony.
IVs everywhere, and he was on a ventilator, and he was bleeding out of his ears.
Był intubowany, a z uszu leciała mu krew.
It was probably the worst situation I had ever seen.
To była przypuszczalnie najgorsza sytuacja, jaką widziałem w życiu.
The medical community did not expect him to survive.
Lekarze nie oczekiwali, że on to przeżyje.
Their family gathered in prayer at the hospital, and word went out to their church community to pray for Clint's survival.
Jego rodzina zgromadziła się w szpitalu na modlitwie. W kościele ogłoszono wezwanie do modlitwy o to, by Clint przeżył.
Whenever we felt like, we needed to pray, we would, that's what we needed to do to stay focused and remind ourselves about, our promise that he was going to be healed, and that we just had to have patience, even though everything looked really bad, to stay hopeful.
Gdy tylko czuliśmy, że należy się modlić, robiliśmy to. Potrzebowaliśmy być skupieni i przypominać sobie obietnicę tego, że on zostanie uzdrowiony. Musieliśmy być cierpliwi. Pomimo że wszystko wyglądało naprawdę źle, musieliśmy zachować nadzieję.
Despite the prognosis, they continued to wait and pray for a miracle.
Pomimo niekorzystnych rokowań trwali w oczekiwaniu i modlili się o cud.
I know what I know, but I also know that anything's possible with God.
Wiedziałam, co wiedziałam, ale wiedziałam też, że u Boga wszystko jest możliwe.
They exhibited faith through this entire situation, the likes of which I've rarely seen in 35 years of pastoring.
Oni przejawiali wiarę w całej tej sytuacji. Wiarę, jaką rzadko widywałem w ciągu 35 lat bycia pastorem.
There was just too much prayer going up for him to not come out of this.
Za dużo się o niego modlono, żeby miał z tego nie wyjść.
Andrea przylgnęła do Słowa Bożego, szukając w nim nadziei.
Andrea clung to the Word of God for hope.
Członkowie kościoła dali jej karteczki z wersetami biblijnymi mówiącymi o
Church members gave her cards with Bible verses about God's power to heal and restore.
I would read them to myself.
Bożej mocy uzdrawiania i odnawiania.
Czytałam je sobie samej i Clintowi.
I would read them to Clint. I would just kind of whisper them to him in his ear.
Szeptałam mu je na ucho.
That would Helped ground me and bring me back to that's, I have to hold on.
To pomagało mi się ugruntować i trzymać się tego, czego miałam się trzymać.
<laughs> That's my answer, or, that's what God's word says.
To była moja odpowiedź. Tak mówi Boże Słowo, więc muszę w to wierzyć.
So I have to believe it.
Boże Słowo jest prawdą i nigdy nie wraca do Boga puste, cokolwiek Bóg obiecał.
God's word is true, and that it never comes back void, whatever his promise is.
Andrea czekała i modliła się zarówno w dniach postępu, jak i regresu.
Andrea waited and prayed through days of progress and setback.
His internal cranial pressures would go up, or his blood pressure would get really high, or he would have a high fever, things like that.
Ciśnienie wewnątrz czaszki wzrastało. Albo miał naprawdę wysokie ciśnienie krwi. Bywało, że miał wysoką gorączkę. Bali się, że zacznie mieć ataki.
And they were afraid maybe he'd start to have seizures, things like that.
Działy się tego typu rzeczy.
Then, it would constantly just kind of go up and down.
Raz do góry, raz w dół.
He was doing good, and then, things were getting bad.
Raz było dobrze, a zaraz potem naprawdę źle.
W końcu po 2 tygodniach śpiączki osiągnęli przełom.
Finally, after 2 weeks in a coma, they had a breakthrough.
Clint obudził się otoczony przez swą rodzinę.
While surrounded by his family, Clint woke up.
Usiadł, a jego oczy zrobiły się duże, jakby chciał powiedzieć: znam ich.
And he sat up and his eyes got big, and he was like, <gasps> I know them.
W ciągu następnych miesięcy Clint wrócił do zdrowia pod względem fizycznym i umysłowym w sposób przekraczający oczekiwania lekarzy, choć mówi, że musiał
Over the next several months, Clint recovered mentally and physically beyond doctors' expectations, though he says he had to relearn even the simplest of tasks.
I don't know if everybody's like this, but you get brain damage, and guess what?
nauczyć się nawet najprostszych czynności.
You might get to grow up again, having to relearn all kinds of things again, how to do just about everything.
Nie wiem, czy każdy tak ma, ale po uszkodzeniu mózgu człowiek na nowo przechodzi proces dorastania. Praktycznie wszystkiego trzeba się uczyć na nowo. Clint i Andrea wierzą, że jego powrót do zdrowia był cudem i odpowiedzią na modlitwę.
Clint and Andrea believe his recovery was miraculous and an answer to prayer.
You just have to be able to know that God will take care of you, whatever it is.
Musimy po prostu wiedzieć, że Bóg się o nas zatroszczy, cokolwiek się dzieje. Musimy ufać Bogu w każdej sprawie.
Trust in God with everything.
Byli niewzruszeni, modlili się, chodzili w wierze i otrzymali swój cud.
They were just steady. They prayed. They walked in faith, and they received their miracle.
Wobec takiej diagnozy, gdyby Clint był w stanie w miarę normalnie funkcjonować, już to byłoby cudem.
And the fact that Clint was able to overcome that kind of a diagnosis, to even be functional as a human being, is just absolutely
A cóż powiedzieć o tym, że powrócił do pracy?
Przedtem był cichy, zdystansowany i niewiele mówił.
miraculous, let alone be able to continue his job.
A teraz mówi bardzo dużo.
Before, he was kind of quiet, reserved, didn't really talk much, and now he talks a lot.
On mnie odnowił.
<laughs>
Odzyskałem wszystko, czego mi potrzeba, a nawet więcej.
He restored me. I got back everything that I need and more.
Mam 2 córeczki i szczęśliwą żonę.
Got two girls. I got a happy wife.
Bóg pozwolił nam nie tylko ruszyć naprzód, ale dał nam powodzenie.
God has helped us to not just move forward, but to prosper.
Jeśli Mu ufasz, On zaopatrzy cię w to, czego potrzebujesz i da ci jeszcze więcej.
If you just trust Him, He'll provide you what you need and more.